Witam Was wszystkich ciepło i serdecznie w ten nasz nowy, kolejny weekend. Zimno na dworze, ale w rodzinach będzie coraz cieplej i już jest ciepło. Bo to, co mi tutaj wyszło na stole, to docenienie właśnie rodziny, docenienie tego, że wszyscy razem stanowimy całość i pomimo tego, że czasami się nie zgadzamy, pomimo tego, że czasami się na siebie boczymy, czasami się do siebie nie odzywamy albo wręcz jesteśmy gdzieś tam w rozsypce, to jednak pomimo tego wszystkiego, tych niedogodności, tych spięć, tworzymy całość. I chcecie tej całości, chcecie czuć się osobami, które tworzą tą jedność z najbliższymi, bo wiecie, że właśnie dzięki nim mocno stąpacie po ziemi, że oni was dopełniają. To nie ten wyśniony, wymarzony rycerz na białym koniu, który ma być twoim przeznaczeniem, który ma nosić cię na rękach i drogę przed tobą słać płatkami róż, mówić ciepłe słówka i co drugie tylko upominać, żebyś nie zapomniała o nim, nie zapomniał, a jeszcze w międzyczasie mówić o swojej wielkiej miłości, dozgonnym uczuciu i takich tam. Tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie takie dążenie do ideału, a życie polega na czymś innym. I właśnie w tym weekendzie, podczas tego weekendu przychodzi ta refleksja do Was mocniej niż kiedykolwiek indziej. I powiem Wam, że właśnie zauważenie, że szczęście i stabilizację macie koło siebie już teraz. Nie kiedyś właśnie z tym wyśnionym, wymarzonym, ale już teraz te osoby, które są wokół Was, tworzą właśnie to ciepło rodzinne, ten oddech, ten spokój, to miejsce, do którego możecie wracać, z którego możecie wychodzić i znowu wracać i będzie ono dla Was zawsze oparciem.
To zrozumienie przynależności pozwoli Wam nabrać oddechu w płuca. A oddech w płuca to jest tak, jakbyście pobrali z tego wielkiego wszechświata tej życiodajnej energii do siebie. A w momencie, kiedy człowiek się tak naładuje właśnie tą energią, to jest trochę tak jak po prostu z akumulatorem. Jest naładowany, czyli można na nim pracować. Jeżeli ty jesteś osobą wypoczętą, zrelaksowaną, pełną energii, to również chęć do życia jest kompletnie inna. Chce się. Chce się zdobywać i człowiek ma przeświadczenie, że właśnie zdobywać może. Tutaj mogą przyjść takie myśli, że wszystkie kłótnie, swary głupie są niepotrzebne, bo i tak wszyscy wylądujemy w jednej zupie. I to taki cytat z wiersza. Napiszcie jakiego, bo pewnie już Wam się z czymś to skojarzyło. W każdym bądź razie dochodzi do Was to, że właśnie te wszystkie niepotrzebne swary były tylko i wyłącznie stratą czasu, bo czasami człowiek, kiedy nie chce się przyznać do swojego błędu, do swojej takiej ostrej postawy, może ranić siebie i innych, a to jest całkiem niepotrzebne, bo w gruncie rzeczy wszyscy jesteśmy właśnie z tej jedności, z tego swojego własnego gniazda, z tej swojej rodziny, tej swojej grupy, o którą dobrze jest po prostu dbać. Dobrze jest otworzyć się na innych, na ich punkt widzenia. Dobrze jest doświadczać również czyichś pomysłów na to, co zrobić, jaką ten ktoś widzi przyszłość. Dostosować się właśnie do tych innych metod poznania i poszukać w tym wszystkim jakiegoś głębszego sensu. To może się właśnie w Was obudzić w tym weekendzie. Znajdziecie w sobie taką umiejętność, możliwość odszukania w tym, co czasami boli, właśnie od najbliższych, Szansy na nowy etap w Waszym życiu po wyjaśnieniu wszystkiego tego, co było jakąś swarą, co było jakąś niedogodnością, czy po prostu czymś, co nie pasowało. Bardzo fajny czas, cudowny naprawdę weekend, który pozwala po prostu zejść z takich górnolotnych planów na przyszłość do tu i teraz. Docenienie tego, co się ma wokół, zauważenie, ile ci ludzie tak naprawdę dla nas znaczą i czy my moglibyśmy być innymi, lepszymi, gdyby ich właśnie wokół nas nie było. Bo to po takiej dłuższej refleksji okazuje się, że właśnie dzięki nim możemy zdobywać góry, wychodzić na swoje najlepsze, wchodzić na swoje najlepsze szczyty możliwości i mieć tą taką fajną, pozytywną, taką bardzo, bardzo twórczo, atrakcyjnie i szczęśliwie mieć taką prognozę na resztę życia. Tutaj powiem Wam, że są doskonałe jeszcze możliwości otrzymania dobrych wiadomości, zakończenia trudnych spraw, podpisanie fajnych umów. Oczywiście do tego przychodzi twórczy okres, ale też fajny czas w małżeństwie. Fajny czas, kiedy możemy spędzić go razem i snuć plany, które oczywiście będą planami rzeczywistymi i które się ziszczą właśnie w tym bardzo pozytywnym aspekcie. I tego Wam wszystkim życzę, tego sobie życzę, bo weekend naprawdę jest po prostu rewelacyjny. Piszcie proszę w komentarzach, jak to u Was wygląda, czy również pokrywa się z tym, co w Waszym życiu się wydarza. Dziękuję serdecznie, bardzo, bardzo mocno za Waszą obecność, za to, że subskrybujecie, za to, że do mnie piszecie i dzielicie się swoimi pomysłami, swoim życiem i swoimi przemyśleniami. Super, ekstra, cudownie. Jestem po prostu, tak jak tutaj również w kartach wychodzi, pod głębokim wrażeniem, z wielkim oddechem, który daje mi mnóstwo siły i radości. Idę do przodu, czego i Wam życzę. No i co? Do następnego!